Szanowni Państwo, stajemy dziś tutaj do apelu pamięci na terenie getta limanowskiego, w którym uwięziono w 1942 roku kilka tysięcy Żydów.
Dzisiejsza uroczystość ma dwie części tutaj w Limanowej. Będziemy również świadkami odsłonięcia tablicy informacyjnej na cmentarzu żydowskim.
Zgadza się, tablicy informacyjnej, ale też edukacyjnej, bo też ma służyć edukacji o tym, że takie miejsce w Limanowej się znajduje, chociaż pewnie limanowianie wiedzą o tym. No to jednak na tej tablicy znalazło się dużo takich faktów historycznych, które jesteśmy w stanie jeszcze odkryć na temat tego cmentarza. Zgromadziliśmy trochę rzeczy, które znaleźliśmy w archiwach różnych, ale mamy nadzieję, że będzie ona przypominać tym, którzy będą chcieli odwiedzić ten cmentarz, o tym miejscu. No i potem, jak za chwilę tutaj pan przewodniczący przetnie wstęgę, otworzymy tę tablicę, to zapraszamy też do środka, żeby zobaczyć nowe macewy, które właśnie w tamtym tygodniu tutaj dotarły, dwa fragmenty macew. Mamy nadzieję, że tych macew będzie więcej. Tutaj do mediów się zwracamy z apelem o to, żeby jeżeli ktoś ma takie kamienie dziwne z hebrajskimi literami, to żeby się z nami skontaktować ze Sądeckim Sztetlem, a my.
To jest jakby taki pierwszy etap jakby zadbania o to miejsce, bo ono wymaga takiej też kompleksowej opieki, jeżeli chodzi o sam wygląd tego miejsca, trawę, zarośla i tak dalej, ale także inwentaryzacji tego, co tam zostało, bo tych nagrobków jest tam naprawdę niewiele, więc ta tablica ma jakby przypomnieć właśnie o tym miejscu Limanowianom i tym, którzy będą szukać tego miejsca i będą się chcieli czegoś o tym dowiedzieć.
Udało się umieścić tam odnalezione fragmenty macew.
W zeszłym tygodniu, owszem, te fragmenty pochodzą stąd, z Limanowej. No, w czasie II wojny światowej musimy mieć świadomość, że Niemcy niszczyli Cmentarz żydowski był dewastowany. Tutaj w mieście układane były z macew chodniki, pojawiały się macewy jako materiał budowlany, na fundamenty, do melioracji rzeki. I te fragmenty zapewne są jeszcze rozproszone po okolicy. Gdyby ktoś z Państwa oczywiście posiadał jeszcze takie fragmenty, to prosimy o kontakt i oczywiście odbierzemy takie nagrobki, bo trzeba powiedzieć nagrobki, które powinny wrócić na swoje miejsce, no bo miejsce nagrobków jest na cmentarzu, a nie poza nim.
Uczestnicy uroczystości udali się dzisiaj oczywiście również do Starej Wsi na miejsce egzekucji.
Tak, tak jak co roku tradycyjnie też spotkaliśmy się na pożarach na Starej Wsi, właśnie w miejscu egzekucji. To było przed tymi głównymi uroczystościami o godzinie 16. W kilka osób spotkaliśmy się, był też z nami ksiądz wikary z parafii w Starej Wsi. Tam przy tej drewnianej macewie spotkaliśmy się i odmówiliśmy modlitwę, zapaliliśmy znicze. Było to kameralne spotkanie, ponieważ wiadomo, że dzisiaj są w sumie trzy miejsca, gdzie się odbywają te uroczystości, czyli Stara Wieś, tu na ulicy Kilińskiego i na cmentarzu żydowskim na ulicy Kolejowej.
Was najsłabsi, którzy zostaliście tam zamordowani. Cześć waszej pamięci.
Czy mieszkańcy Limanowej pamiętają o tych wydarzeniach?
Myślę, że tak. Znaczy na pewno więcej o tym wie osób niż kilka lat temu jeszcze.
Przyzywamy was, mieszkańcy getta i ziemi limanowskiej, zgromadzeni na likwidacji 18 sierpnia 1942 roku.
Pamiętać pamiętają, natomiast no, na takie uroczystości tak jak dzisiaj, gdzie też pogoda no, zmienna, kilka minut temu jeszcze padał deszcz, no to może to tak wygląda, że przychodzi tych osób niedużo, natomiast jednak jak się nawet porozmawia z ludźmi, czy w mieście, czy tak samo tam na Starej Wsi, to oni wiedzą, pamiętają, no tylko mówią, że jakby te uroczystości odbywały się na przykład w niedzielę albo w sobotę w godzinach popołudniowych, to by przyszli. Natomiast pamięć jest i też młode osoby widać, że też zaczynają coś też się interesować więcej, bo to można też zobaczyć w internecie, czy na portalach informacyjnych, ale też na Facebooku, gdzie pewne osoby wrzucają właśnie informacje związane z tymi wydarzeniami, zdjęcia. No to nawet ilość tych kliknięć, polubień, komentarzy jest większa niż kilka lat temu.